Nowa pracownica spojrzała na portret w rezydencji z bijącym sercem. Podeszła zdezorientowana i zapytała: Proszę pani, dlaczego ojciec mojej córki jest na tym portrecie? Cisza, która potem zapadła, powiedziała więcej niż jakakolwiek odpowiedź. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania opowieści. Maja Wiernicka potrzebowała pracy. Tylko tyle. Prosto, bez emocji, bez przestrzeni na sentymenty. Po prostu musiała znaleźć zajęcie, zanim wszystko zacznie się walić. Po tym, jak została zwolniona z cukierni w Podgórzu, zrobiła wszystko, co mogła. Rozsyłała C V, dzwoniła, chodziła od drzwi do drzwi. Nic. Aż w końcu natknęła się na ogłoszenie. Poszukiwana gospodyni do pracy w dwórze Różyńskich, okolice Zakopanego. Nie spodziewała się ciepłego przyjęcia. I go nie otrzymała. Zofia Drzewiecka, gospodyni główna, otworzyła drzwi z mechaniczną grzecznością. Nie patrzyła Mai w oczy. Jakby widziała kolejnego człowieka, który i tak zaraz zniknie. Przez moment stały naprzeciw siebie w holu, w którym echa kroków brzmiały głośniej niż same słowa. Pani Helena czeka w gabinecie. Proszę za mną, rzuciła krótko, odwracając się natychmiast. Maja szła za nią korytarzem, który ciągnął się jak tunel. Drewniane panele, wysokie sufity i cisza, taka, która miażdży myśli. Jej ręce lekko drżały, ale trzymała głowę wysoko. W gabinecie siedziała Helena Różyńska, wysoka, postawna, spięte ciemne włosy, twarz idealna, jak wyrzeźbiona z marmuru i tak samo chłodna. Maja poczuła, że jest przez nią oceniana, zanim padło choć jedno słowo. Ma pani dziecko? Zapytała Helena bez cienia ciepła. Tak, Lilka, ma cztery lata. Może pani mieszkać tutaj w tygodniu? Tak, pod warunkiem, że zobaczę się z nią w niedzielę. Helena uniosła lekko brwi, jakby coś kalkulowała. Dobrze, może pani zacząć w poniedziałek. To tyle, bez uścisku dłoni, bez uśmiechu, bez słowa do widzenia. Rozmowa się skończyła, ale coś, coś się zaczęło. Coś, co miało zburzyć ich spokój, ich rolę, ich przeszłość. Wychodząc z gabinetu, Maja znów szła za Zofią. Wtedy to zobaczyła. Portret, zawieszony w długim korytarzu jak sentencja. Obraz młodego mężczyzny o intensywnym spojrzeniu, wyprostowany z dłonią opartą o ramię fotela. Garnitur, spokój, duma. Napis pod spodem Aleksander Różyński. Zamarła. Zofia zatrzymała się i obejrzała przez ramię.
Co się stało? Zapytała. Maja nie odpowiedziała od razu. Gardło jej się zacisnęło, serce waliło, wskazała na obraz. Dlaczego ojciec mojej córki jest na tym portrecie? Zofia zrobiła krok w tył, w oczach cień zaskoczenia, którego nie potrafiła ukryć, ale milczała. Zbyt długo. Kroki. Dźwięk obcasów. Helena wracała korytarzem. Zatrzymała się, słysząc pytanie. Co pani powiedziała? Ton jej głosu był ostry, nie z wściekłości, ale z niedowierzania. Maja sięgnęła po telefon. Odblokowała ekran, odnalazła zdjęcie. To jest moja córka, Lilka. Podała telefon Helenie. Cisza. Helena wzięła urządzenie, spojrzała i spojrzała raz jeszcze. Jej twarz nie drgnęła, ale coś się w niej złamało. Zbyt subtelne, by uchwycić, zbyt głębokie, by zignorować. Bo Lilka miała te same oczy. Oczy Aleksandra. Helena odwróciła się bez słowa i ruszyła z powrotem do gabinetu. Maja stała jeszcze chwilę w miejscu, czując, jak wszystko, co znała, zaczyna się sypać albo układać w coś, czego nigdy nie miała poznać. Zofia spojrzała na nią ostro, z nowym, niepokojącym błyskiem w oku. Proszę iść ze mną, pokażę pani pokój. Pokój był niewielki, z jednym oknem i łóżkiem zasłanym niemal wojskowo. Na stoliku nic, ani książki, ani lampki. Czyste, niemal sterylne wnętrze i cisza, która osiadała jak kurz. Czy Aleksander... Zaczęła Maja, ale Zofia natychmiast jej przerwała. O takich rzeczach nie rozmawiamy. Nie tutaj. To był przypadek, że nie wiedział, że jestem w ciąży. Nie odezwał się po tym wieczorze. Nie miałam jak... Zofia przymknęła oczy. To nie moja sprawa. Ale proszę zrozumieć, rodzina Różyńskich nie akceptuje niespodzianek. Maja skinęła głową. Miała ochotę krzyczeć, ale milczała. Nie teraz. Jeszcze nie. Wieczorem, leżąc na łóżku, wpatrzona w sufit, czuła, że wszystko przyspiesza. Serce, myśli, pytania. Dlaczego Aleksander nigdy się nie odezwał? Czy wiedział, czy ktoś mu powiedział? Czy miał prawo milczeć i Helena co zrobi? Czy zatrzyma ją tu tylko po to, by być blisko wnuczki, o której istnieniu nie wiedziała? Telefon zadzwonił. Lilka. Mamo, jutro idziemy na spacer z babcią Teresą. A ty kiedy wrócisz? W niedzielę, kochanie. Liczę dni. A pan Aleks... Pan Aleks znowu był pod naszym domem. Zamilkła. Jak to? Maja usiadła nagle. Widziałam go z okna. Nie podszedł, tylko patrzył. Babcia powiedziała, że to jakiś pan z pracy. Krew Mai zamarzła. Aleksander był pod ich domem, ale nigdy nie wszedł, nie odezwał się. Następnego dnia zaczęła pracę. Milcząca, uważna. W kuchni Helena siedziała przy stole, czytając coś. Zofia kroiła warzywa, udając, że Mai nie ma. Napięcie było gęste jak dym.
Czy Aleksander wraca do dworu? Zapytała Maja, zbyt szybko, zbyt odważnie. Zofia odłożyła nóż. Helena nie podniosła wzroku. Nie rozmawiamy o nim. Ale to ojciec mojego dziecka. Helena podniosła wzrok, spojrzała jej prosto w oczy. Może, ale to jeszcze nie znaczy, że masz tu jakiekolwiek prawa. A Lilka? Maja podniosła głos. Ona ma prawo wiedzieć, kto jest jej ojcem, a on ma prawo wiedzieć, że... Wystarczy, przerwała jej Helena. Powoli odsunęła się od stołu i podeszła do okna. Przez dłuższą chwilę milczała, a potem... Aleksander wróci. Ale nie wiem, czy to cię ucieszy. I właśnie wtedy, w tej ciszy, w tej przestrzeni między słowami, zapadła decyzja, choć nikt jej nie wypowiedział głośno. Wszystko miało się zmienić. Aleksander Różyński miał wrócić do dworu i Maja wiedziała, że wraz z nim wróci coś jeszcze. Prawda, której nikt nie chciał usłyszeć. Następnego ranka, zanim reszta służby zdążyła jeszcze zebrać się w kuchni, Helena kazała Zofii wezwać Maję. Sam na sam. Bez świadków, bez słów, które mogłyby wyciec korytarzami dworu. Gabinet był ten sam, co podczas pierwszego spotkania, ale atmosfera była zupełnie inna. Helena siedziała wyprostowana, ale jej dłonie nie były już spokojne. Zaciskała je na podłokietnikach, jakby chciała trzymać się czegoś, co się właśnie rozpadało. Maja weszła powoli. W jej oczach nie było już niepewności, tylko ostrożność. Wiedziała, że wszystko, co powie, może zmienić jej życie i życie jej córki. Usiądź, powiedziała Helena cicho. Maja usiadła naprzeciwko niej. Przez chwilę milczały. Tylko cisza drgała między nimi. Jesteś pewna? Zapytała Helena prawie szeptem. Nie było w tym pytaniu oskarżenia, tylko coś kruchego, coś, co brzmiało jak lęk. Jestem absolutnie pewna, odpowiedziała Maja, spokojnie, ale z naciskiem. Poznałam go jako Adriana. Spotykaliśmy się przez trzy miesiące. Nie wiedziałam, że nazywa się Aleksander. Nigdy mi tego nie powiedział. Zniknął, gdy tylko dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Szukałam go. Bez skutku. Helena spuściła wzrok. Jej twarz stwardniała, ale to nie była złość. To była obrona, obrona przed tym, czego nie chciała przyjąć. On nigdy mi nic nie powiedział, szepnęła. Nawet jednego słowa. Może sam nie wiedział, jak powiedzieć. Może nie potrafił, powiedziała Maja, po czym dodała gorzko. A może po prostu uciekł. Tak jak pani powiedziała, że zawsze uciekał. Helena wzięła głęboki oddech, spojrzała w oczy Mai i wtedy, po raz pierwszy, coś w niej pękło.
Chcę ją poznać, zanim on wróci. Maja wahała się. Wstała, przeszła do okna. Patrzyła na ogród, który jeszcze dzień wcześniej był dla niej tylko cudzym terenem. Teraz już nie był obcy. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Nie pytam o pozwolenie. Proszę tylko... Głos Heleny zadrżał, ale zaraz znów był twardy. Proszę tylko, byś mi ją pokazała, choć na chwilę. Maja odwróciła się. Przez moment wyglądały jak kobiety z dwóch różnych światów, ale z tą samą raną, tylko w innych miejscach. Przyjadę z nią jutro po południu. Następnego dnia, dokładnie o siedemnastej, Maja pojawiła się na podjeździe z Lilką. Dziewczynka trzymała w ręku kolorowe teczki, rysunki, pamiątki i swoją ulubioną pluszową ośmiornicę. Zofia otworzyła drzwi, jakby wcale się nie zdziwiła, ale przez jej twarz przemknął cień napięcia. Nie zadała żadnych pytań. Helena czekała już w salonie. Nie siedziała. Stała, wyprostowana, dłonie splecione z tyłu. Maja weszła pierwsza, a Lilka zaraz za nią. Dzień dobry, powiedziała dziewczynka z naturalną gracją czterolatki, która jeszcze nie zna ciężaru dorosłych słów. Helena zamarła, jakby coś uderzyło ją w brzuch. Jej spojrzenie prześlizgnęło się po twarzy dziecka. Zatrzymało się na oczach. Jak masz na imię? Zapytała miękko. Lilka. Ale mama mówi na mnie czasem mała syrenka, bo lubię morze i rysuje wieloryby. Chce pani zobaczyć? Zanim Helena zdążyła odpowiedzieć, dziewczynka już rozkładała swoje rysunki na stoliku. Jedna kartka po drugiej. Błękitne fale, zielone potwory, różowe ryby i na środku ogromny wieloryb z uśmiechem. Ten jest smutny, ale udaje, że nie, powiedziała Lilka, wskazując na rysunek, bo tęskni za domem. Helena przyklęknęła. Wolno, jakby bała się, że dziecko zniknie, jeśli się zbliży za szybko. Jest bardzo ładny, powiedziała. I bardzo mądry. Lilka spojrzała na nią z uśmiechem. A pani kim jest? Helena spojrzała na Maję, a potem znów na Lilkę. Może kimś, kto chciałby cię lepiej poznać. Później, gdy Lilka biegała po ogrodzie, Maja i Helena siedziały w salonie. Przez chwilę żadna nie mówiła. Potem Helena odezwała się cicho. Ona naprawdę jest jego. Tak, potwierdziła Maja. Nie ma w tym wątpliwości. On nigdy był dobry z prawdą, nawet jako dziecko. Ukrywał wszystko, co mogło go zranić. Czasem kłamał tylko po to, by uniknąć rozmowy. Żył, jakby każda emocja była zagrożeniem. Myślałam, że to ja zrobiłam coś nie tak, powiedziała Maja. Że może byłam zbyt szczera, zbyt szybka. Ale on zniknął bez słowa, jakby nic się nie wydarzyło.
Może nie umiał inaczej, może się bał, ale teraz... Helena urwała, a potem powiedziała z wyraźną determinacją: teraz będzie musiał zostać, zmierzyć się z tym, z tobą, z nią. Maja spojrzała przez okno. Lilka tańczyła wokół krzaków róż, śmiejąc się do siebie. On nawet nie wie, co stracił. Helena skinęła głową. Ale w jej oczach nie było pogardy, tylko ból i echo rozczarowania, które musiała nosić od lat. Wieczorem, gdy Maja szykowała się do wyjazdu, Helena poprosiła ją, by została jeszcze chwilę. Jeśli Aleksander wróci jutro, chcę, żebyś tu była. Nie wiem, jak zareaguje, ale nie chcę, żebyś była sama z tą rozmową. Myśli pani, że się wyprze? Nie, ale się zamknie. Będzie próbował udawać, że to tylko nieporozumienie, że to nie on. Ale Lilka... Maja zawahała się. Ona zasługuje na więcej. Helena spojrzała jej w oczy. Zasługuje. I właśnie dlatego chcę, żebyś tu była, kiedy on wróci, żeby nie miał gdzie uciec. Maja skinęła głową. I właśnie wtedy, gdy zgasły ostatnie światła w korytarzach dworu, obie kobiety wiedziały, że kolejny dzień przyniesie coś, czego żadna z nich nie będzie mogła cofnąć. Aleksander Różyński miał wrócić. I tym razem wszystko miało wyjść na jaw. Aleksander Różyński wrócił dwa dni później. Wysiadł z samochodu z tą samą pewnością siebie, którą nosił jak garnitur. Idealnie skrojoną, ale ciasną. Twarz miał zmęczoną, a pod oczami cień, którego nie przykryłby żaden makijaż. Torba na ramię. Telefon przy uchu. Komenda wydana komuś, kto nie zdążył odpowiedzieć. Wszedł do dworu, jakby chciał go pokonać. Szybkim krokiem, okiem rzucanym na każdą rzecz, która mogła się zmienić pod jego nieobecność. Gdy zobaczył matkę czekającą przy schodach, przystanął. Mamo, co się tu dzieje? Zofia mówiła coś dziwnego. Głos miał spięty, pełen napięcia, jakby przeczuwał, że to nie będzie zwykłe powitanie. Helena nie odpowiedziała od razu. Spojrzała na niego długo, aż coś w jego spojrzeniu zaczęło mięknąć. Biblioteka, teraz, nie pytał więcej. Poszedł za nią, kroki odbijały się echem w korytarzu, drzwi do biblioteki otwarte. Aleksander wszedł i zatrzymał się natychmiast. Maja stała naprzeciw portretu. Tego samego, pod którym pierwszy raz rozpoznała go jako Aleksandra Różyńskiego. Nie odwróciła się od razu. Pozwoliła, by jego obecność dotarła do niej powoli, jak uderzenie po długim biegu. Dopiero wtedy spojrzała mu w oczy. Ty? Słowo wyrwało się z jego ust automatycznie i zabrzmiało bardziej jak pytanie niż rozpoznanie. Maja skrzyżowała ramiona. Głos miała chłodny jak ostrze. A może powinnam powiedzieć, panie Różyński? Aleksander zmarszczył brwi. W jego twarzy walczyły różne emocje. Zaskoczenie, niepokój. Niepokój przemieniający się w przeczucie. Jak?
Jak to możliwe, że tu jesteś? Pracuję tutaj. Wzruszyła ramionami. Przypadek. Albo los, jeśli chcesz to romantyzować. Helena stanęła z boku, nie odezwała się, obserwowała ich jak sędzia, niewzruszona, ale uważna. Aleksander zrobił krok w przód, jakby próbował przywrócić porządek rzeczy. Masz... masz córkę? Maja kiwnęła głową, nie odwracała wzroku. Twoją córkę, ma cztery lata. Kolor odpłynął z jego twarzy. Torba, którą trzymał, wypadła z ręki i z hukiem uderzyła o podłogę. Usta się rozchyliły, ale przez chwilę nie padło ani jedno słowo. To niemożliwe. Ty mówisz, że... że mnie oszukałeś, że zniknąłeś, że zostawiłeś mnie samą z czymś, czego się nie spodziewałam, z dzieckiem, którego istnienia nawet nie uznałeś. Helena nadal milczała. Jej oczy nie zdradzały nic, ale jej palce zaciskały się na oparciu krzesła, jakby coś w niej się rwało do przodu, ale było zablokowane. Aleksander cofnął się o pół kroku, przesunął dłonią po twarzy, potem po włosach. Ten sam gest, który wykonywał w sytuacjach granicznych. Nie potrafił niczego ukryć, kiedy to robił. Nie wiedziałem, Maja, przysięgam, nic nie wiedziałem. Byłem... byłem wtedy kimś innym. Próbowałem uciec od wszystkiego. Od tej rodziny. Od siebie. Przez chwilę chciałem być kimś innym. Adrianem. Ty miałeś wybór, powiedziała cicho Maja. Ja nie. Ja zostałam. Ja urodziłam. Ja wychowałam. Z jego twarzy spłynęły resztki opanowania. Opadł na fotel, jakby nogi odmówiły mu posłuszeństwa. Gdzie ona jest? Zapytał. Lilka? Spotkała cię. Maja skrzyżowała ramiona. Pamiętasz mężczyznę, którego widziała przez okno? Powiedziała, że był miły, ale nie podszedł. Wtedy nie wiedziała, kto to był. Teraz zaczyna rozumieć. Aleksander otworzył usta, ale nie potrafił znaleźć słów. Ona zna cię jako wujek Piotr, dodała. Ale prawda nie zniknie, Aleksander. Pojawi się, zapyta. A ja nie będę jej okłamywać, podniósł głowę. W jego oczach coś się zmieniło. Strach? Może. Ale bardziej coś, co przypominało wstyd. Prawdziwy. Chcę ją poznać. Tak naprawdę. Jako ojciec. Chcę być częścią jej życia. Maja spojrzała na niego długo. W jej oczach nie było łzy. Tylko coś, co mogło być litością. Ale nie dla niego. Dla dziecka, które będzie musiało zrozumieć, kim naprawdę jest jej ojciec. Więc będziesz musiał zasłużyć. Od zera. Wieczorem, gdy Helena usiadła samotnie przy kominku, Aleksander wszedł cicho. Nie odważył się mówić pierwszy. Powinnam była cię zapytać wcześniej, odezwała się w końcu. Ale sądziłam, że jeśli coś takiego się wydarzy, powiesz mi sam.
Wstydziłem się. Nie byłem gotowy. Nie chciałem, żebyś... Urwał. Żebyś mnie zobaczyła takiego. Teraz cię widzę. Spojrzała na niego jak matka, która widzi syna już nie jako dziecko, ale jako mężczyznę. Z błędami, które zrobił i decyzjami, których nie może cofnąć. I co teraz? Zapytał. Teraz musisz być ojcem, ale nie na twoich warunkach. Lilka wróciła do dworu trzy dni później. Bawiła się w ogrodzie. Gdy Aleksander wyszedł na taras, zobaczyła go. Przystanęła. Spojrzała, jakby próbowała sobie przypomnieć. Wujek Piotr? Zapytała cicho. Aleksander zamarł. Potem przykucnął. Nie do końca. Mam na imię Aleksander i jestem twoim tatą. Dziewczynka patrzyła na niego uważnie, a potem odwróciła się do Mai, która stała w cieniu. Mamo, to prawda? Maja skinęła głową. Powoli, uważnie. Lilka podeszła do Aleksandra, podała mu rysunek. To dla ciebie, ale jeśli znowu znikniesz, nie dostaniesz kolejnego. Aleksander wziął kartkę drżącą ręką. Na niej znów wieloryb, tym razem z sercem na ogonie, i wtedy zrozumiał, że powrót to dopiero początek. Dwa miesiące minęły w ciszy, która nie była już ciszą dystansu, lecz ostrożnego budowania. Codzienność w dworze zmieniła rytm. Lilka przyjeżdżała częściej, a Aleksander, choć nadal trzymał się z boku, próbował. Nie nachalnie, nie dramatycznie. Cicho, jakby każde słowo mogło coś złamać, a każdy krok mógł ją przestraszyć. Z początku Lilka mówiła do niego wujek Piotr, jak wcześniej. Potem wujek Aleks, a potem po prostu ty. Znał nazwy wszystkich zwierząt morskich, które rysowała. Znał jej sposób myślenia, jej pytania, jej niecierpliwość, gdy historia nie kończyła się dobrze. I słuchał. Słuchał tak, jakby każde jej zdanie było drogowskazem do miejsca, którego szukał całe życie. Pierwsze spotkanie jako ojciec nie było spektakularne. Odbyło się w salonie, bez fanfar, bez gości, tylko troje, Lilka, Maja i on. Siedzieli przy stoliku, gdzie wcześniej leżały kredki, teraz odłożone na bok. Czas nagle zwolnił. To Maja zaczęła. Lila, powiedziała miękko, pamiętasz, jak pytałaś mnie kiedyś o swojego tatę? Dziewczynka spojrzała na nią z zaciekawieniem. Kiwnęła głową. Pamiętam. On jest tutaj. Maja spojrzała na Aleksandra. To on. Na twarzy Lilki nie było zaskoczenia, tylko głęboka koncentracja, jakby układała puzzle, które właśnie zaczęły do siebie pasować. Spojrzała na Aleksandra. Potem, przez chwilę, na swoje dłonie. I znów na niego. Jesteś moim tatą? Aleksander otworzył usta, ale żadne słowo nie chciało przejść przez gardło. Przez krótką chwilę walczył ze sobą. Potem tylko kiwnął głową. Powoli. Uważnie.
Ty odejdziesz? Zapytała nagle Lilka bez złości, bez smutku. Tylko z dziecięcą potrzebą jasności. Znowu? Aleksander odchylił się lekko, jakby to pytanie uderzyło mocniej niż oczekiwał. Przełknął ślinę, oparł ręce na kolanach, patrzył jej prosto w oczy. Nie, teraz zostaję, jeśli ty tego chcesz. Dziewczynka nie odpowiedziała od razu. Podniosła dłoń. Wysunęła mały palec w jego stronę. Obietnica na mały paluszek? Zrobił to. Bez wahania. Ich palce się splotły. Mały gest. Kruchy. Ale w tej chwili znaczył więcej niż wszystko, co powiedzieli do tej pory. Była to nieformalna przysięga, milcząca, głębsza niż słowa. I tylko Maja siedziała naprzeciw z drżącymi rzęsami i czymś, co nie było łzą, ale mogłoby nią być, gdyby pozwoliła. Tego wieczoru po raz pierwszy od miesięcy Maja i Helena siedziały same, na tarasie w milczeniu. Nie potrzebowały rozmowy. Dwie kobiety, które na początku były jak przeciwne bieguny, teraz dzieliły coś wspólnego. Zmęczenie, nadzieję i świadomość, że wszystko, co trwałe, buduje się z trudem. Lilka bawiła się w ogrodzie z pluszową wielorybicą. Helena patrzyła na nią przez dłuższą chwilę, a potem odezwała się cicho. On się zmienia. Maja nie spojrzała na nią. Oparła brodę na dłoni, patrzyła na córkę. Próbuję w to uwierzyć. Nie próbuję go bronić, powiedziała Helena, ale widzę, jak patrzy na nią. I wiem jedno, pierwszy raz nie ucieka. Maja nie odpowiedziała, ale jej milczenie nie było już ostrzem, było zawieszeniem, obserwacją. Następnego dnia Aleksander pojawił się wcześniej, niż się go spodziewano. W ręku trzymał małe pudełko. Nie zapowiadał się, nie dzwonił. Po prostu przyszedł. Zastał Maję w kuchni. To dla niej, powiedział, podając pudełko. Maja spojrzała na niego nieufnie. Potem powoli otworzyła wieczko. Wewnątrz naszyjnik. Delikatna srebrna zawieszka w kształcie wieloryba. Prosta, elegancka, wykonana z myślą o dziecku, ale bez tandety. Na odwrocie grawerunek dla Lilki, od taty, który już nigdy nie zniknie. Maja zamknęła pudełko. Długo milczała, w końcu uniosła wzrok. Wiesz, że to tylko początek? Wiem, odpowiedział Aleksander, ale chcę, żeby miała coś, co jej powie, że naprawdę wróciłem. Wieczorem Lilka dostała naszyjnik. Wzięła go ostrożnie, jakby bała się, że się rozpadnie. Spojrzała na zawieszkę. Potem na ojca i znów na zawieszkę. To wieloryb? Tak. Aleksander uśmiechnął się. Ma imię? Lilka zamyśliła się, a potem powiedziała, nazywa się teraz, bo wszystko, co ważne, dzieje się teraz. Wtedy Helena, stojąc w drzwiach biblioteki, zrozumiała coś, czego nie potrafiła wcześniej przyjąć, że czasem to dzieci uczą dorosłych, jak żyć.
Maja oparła się o framugę drzwi, patrząc, jak Lilka wskakuje ojcu na kolana. Żadnej wymuszonej czułości, żadnych wielkich gestów, tylko chwila, prawdziwa. W tym momencie, bez potrzeby wypowiadania słów, wiedziała, że to, co było kiedyś rozbite, nie wróci do pierwotnej formy. Ale może ułoży się w coś nowego, prawdziwego, ich własnego. Aleksander spojrzał na nią ponad głową córki i po raz pierwszy nie przepraszał, nie błagał, po prostu był.